Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 7 października. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to świat. To jest takie klasyczne zakończenie pewnego etapu, dobrnięcie do końca i dopełnienie tego, nad czym pracowaliśmy, nad czym usilnie się zastanawialiśmy. To jest takie dopełnienie cyklu. Ta cykliczność oczywiście wiecznie się powtarza, już nieraz o tym mówiłam, ale dziś będziemy mieć poczucie, że uda nam się sprawę doprowadzić do końca, domknąć. Szczególnie te, nad którymi pracowało się już od jakiegoś czasu. To też jest taki czas, jeżeli na przykład macie poczucie, że jesteście w takiej trudnej sytuacji, to jest właśnie zakończenie tego okresu zmartwień i trudów. Jeżeli jednak jesteście osobami, które zawsze wyznaczają sobie jakieś cele do zrealizowania, to dziś jest ten czas, aby je jakby ukoronować, spiąć w całość i właśnie odhaczyć, że zostały zrealizowane. Oczywiście w takim klasycznym znaczeniu Karta Świata reprezentuje wszelkiego rodzaju podróże i możecie i to również te dalsze, więc nie zdziwcie się, jeżeli dziś być może takie plany zaczną się rysować dla Was. Natomiast przede wszystkim pamiętajcie, to jest domknięcie etapu, wykorzystanie swojej wiedzy, duży sukces, który właściwie duża sprawa, która kończy się dużym sukcesem. Takie poczucie radości i wyzwolenia. I o tej radości dwa słowa chciałabym powiedzieć, bo bardzo często o tym zapominamy. Pozwólcie sobie dzisiaj na cieszenie się, nawet z małych sukcesów, nawet jeżeli nie będą one tak bardzo spektakularne, to warto je zaznaczyć, warto się z nich cieszyć i to jest takie troszeczkę, mamy czasami wrażenie, że przez ten tunel, zresztą w tej karcie też tak jest to pokazane, że głupiec wychodzi z drugiej strony tunelu, głupiec na początku drogi wychodzi z drugiej strony tunelu w karcie świata, więc takie spełnienie, zrealizowanie, przedarcie się przez te wszystkie meandry, które gdzieś tam w ciągu całej drogi nam albo przeszkadzały, albo nas czegoś uczyły. Pozwólcie sobie na cieszenie się z osiągnięcia sukcesu. Mam nadzieję, że ten poniedziałek będzie naprawdę bardzo pozytywny. Tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.